Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich. No, dzisiaj nam pogoda trochę nie dopisała, no ale wiecie, no, chodzę i tak, i tak na spacerki, także no jest trochę ciemniej, bo jest zachmurzone. Pada deszczyk. Normalnie bym nie wziął parasola, bo mógłbym iść w kapturze, ale nie wiem, jak to by się miało do... Nie wiem, jak to by z telefonem było. Jakby zmoknął niby, mówią, że telefony dzisiaj są troszeczkę odporne na takie rzeczy, jak deszczyk pada czy coś takiego, ale wolę tego nie sprawdzać. <laughs> Bo nie mam dwóch, trzech telefonów, tylko po prostu korzystam praktycznie z jednego, nie? No, dobra, do rzeczy. Wiecie co? Wczoraj zaprosiła nas taka tam, byliśmy na takim, powiedzmy, stowarzyszeniu kajakarskim właśnie u mnie w Dorsten, w miejscowości. Zrobili takie drzwi otwarte na te, o, tak jest lepiej chyba. Wyżej parasol, gdzie tego cienia trochę mniej będzie. O. Tak, chyba lepiej. Dobra. <clears throat> Wczoraj żeśmy zostali zaproszeni na takie drzwi otwarte takiego klubu kajakowego. Mam tam swoje kajaki, takie tam zrobili sobie takie, bo zbierałem pieniądze na jakiś tam chyba remont schodów, coś takiego u siebie tam w tej całym związku kajakarskim. No i tam takie tam atrakcje dla dzieci, takie duże piłki, które można do niej sobie wejść i tam w środku w tej piłce chodzić i powiem wam, że fajna zabawa, <laughs> rewelacyjna. Ja ze swoją małą po prostu wczoraj żeśmy się tak powygłupiali, że taką to radochę daje, nie? Takie właśnie zabawy w tym, w takiej, wiecie, to jest taka piłka, wiem ile ona może mieć, ze 4 metry wysokości, 3-4 metry, nie mam pojęcia. Taka duża piłka z dwoma otworami po przeciwnych stronach, takie, że można do niej do środka wejść i w niej po prostu chodzić, nie? I tam zrobili takie jakby przeszkody, taką, położyli jakby taki kwadrat, taką ala, jak nie wiem, jakby to nazwać, czy to piaskownica dmuchana, nie, raczej taki basen dmuchany, coś takiego. I trzeba było się tak fajnie tą piłką rozpędzić, żeby do tego basenu tam miał taki może z 1,5 metra na 1,5 i żeby tam tą piłką sobie wyjechać w ten, nie?
Dużo ludzi tam próbowało, no ciężko jest to, powiem wam, że niby taki ten, ale fajny wysiłek, fajna zabawa. Młoda też miała wczoraj szpas. Znaczy w sensie takim, że szpas, no. <sighs> Miała frajdy dużo, o frajdy, bardzo dużo frajdy z tego tytułu. Mi się też osobiście podobało, tam były jeszcze takie inne, można było sobie w darta na przykład z piłki były takie do kopania nogą, ale były z takiego materiału, co się przyczepia i taka duża tarcza była też może ze 4-5 metrowa. Tarcza darta. Tam się kopało tą piłkę i ona się przyczepiała, taka tarcza na zasadzie rzepu. Też fajną zabawę robiło. No i co? Do czego tutaj zmierzam, że naprawdę lubię spędzać, lubię teraz ostatnio sobie, daje mi to wiele, wiele satysfakcji, że po prostu dorosłem jako facet już praktycznie rzecz biorąc grubo, no w średnim wieku, powiedzmy, w średnim wieku. Dotarło do mnie, że fajnie jest spędzić czas właśnie z takimi dziećmi. One rosną i kiedyś ten czas przeminie i jak to się mówi, że później na końcu życia będziemy żałować tego, czego nie zrobiliśmy, niż właśnie tego, co zrobiliśmy. Dlatego biorę pełną odpowiedzialność za wszystko, co w tej chwili będę robił i biorę sobie to wszystko na klatę, nie szukając żadnych wymówek. Jedynie co, no to wiadomo, że muszę sobie to jakoś wszystko umieć planować, bo trzeba to umieć sobie jakoś zorganizować, żeby nie było takiego, wiecie, chaosu. Nad tym akurat, powiedzmy, nawykiem jeszcze, takim nawykiem, wprowadzaniem takiego sobie, żeby mieć pewne rzeczy zaplanowane, w ten dzień to zrobić, w ten dzień to zrobić. Różne tam człowiek ma obowiązki. To jeszcze nie wychodzi mi to tak w 100%, ale powiem, że pracuję nad tym i będę się cieszył, jak to wszystko mi wyjdzie. A wyjdzie na pewno, bo tego chcę. Przede wszystkim tego chcę, bo pierwsze jest, że podejmujemy decyzję. Drugie, Że musimy to tak jakby zaakceptować, czyli takie, wiecie, utożsamić się z tym jakby coś takiego i później jest całe te działanie, konsekwencja w robieniu tego. Ach, myślałem, że nie jestem taki konsekwentny. Kiedyś sobie tak parę lat temu jeszcze myślałem, a stary, ty taki jesteś trochę rozwalony, niekonsekwentny, ale widzę, że pewne rzeczy mi zaczynają wychodzić. Zaczynam coraz bardziej ufać sobie i wierzę sobie. Bo to jest podstawa, żeby sobie zaufać. Jest taki nawet gość, który tam, nie pamiętam jak tam imię, nazwisko, nie będę tutaj, bo ja takich, ja musiał sobie zanotować te rzeczy i po prostu sobie kilka razy powtórzyć, to zapamiętam. Ja tak za pierwszym razem imienia, nazwiska, twarze prędzej zapamiętam, że kogoś gdzieś tam znam, ale do imion, nazwisk to nie ma pamięci. <laughs> Ale był facet, który właśnie powiedział takie rzeczy, że lepiej jest, że zrobić, no, w sensie, w takim sensie, nie? Bo powiedział, że 20 lat temu to on bał się i nie robił, a teraz boi się i robi. To jest ta różnica między nim sprzed 20 lat. No też gościu jest po 60, może, nie mam pojęcia. Nie interesowałem się jak ten, ale w każdym razie bardzo inspiruje, bardzo mam mądre takie wypowiedzi. Czasami sobie lubię na YouTubie pooglądać właśnie takich ludzi, zamiast tych wszystkich negatywnych informacji wolę sobie pooglądać takich pozytywnych ludzi, którzy robią mi robotę i wprowadzają mi w życie taki, wiecie, pozytywizm. Ogólnie jestem osobą w większości pozytywną. Mam swoje akurat, <laughs> nikt nie jest idealny, mam swoje dni gorsze, wiadomo, że mam. Nie ma czegoś takiego, że jestem wiecznie po prostu, nie żeby to głupio nie wybrzmiało, po prostu, że jestem wiecznie taki hura optymista. O, nawet widzicie, o, nie wiem, jak to tu, tak to, ale ptaszki tak i tak tam je w tle słychać. Pada sobie, muszę trochę zasłonić ten telefon.
I do czego zmierzałem? Do tego, że mówię, że nie jestem taki hura optymista, taki wiecie, na 100%, żeby tam wszystko widzieć. Ale po prostu zaczynam zrozumieć to, że na dużo rzeczy mamy wpływ w strefie własnego wpływu, czyli na to, czy coś zrobię, czy czegoś nie zrobię, czy wezmę, będę poczytam książkę, czy oglądam wiadomości, czy będę scrollował internet. I takie rzeczy to na to mam wpływ. To znaczy, ja nie mam nic przeciwko internetowi, nic przeciwko tym właśnie social mediom, bo sam oglądam sobie różnych ludzi, którzy mnie inspirują i powiedzmy, że wprowadzam takiej bardziej pozytywnej energii, która nam dodaje nam tego, że aha, dobra, dobra, jeszcze to dzisiaj to zrobię, czy tamto zrobię, żeby się później nie przeforsować i nie narzucić sobie tyle zadań, że w ciągu jednego dnia nie jestem w stanie tego czy tamtego zrobić, nie? Po prostu musimy się nauczyć do tego mniej więcej, ile nam co czasu zajmuje, żebyśmy wiedzieli i wtedy sobie możemy to jakoś tam poplanować. Wiadomo, że nie planuje się co do jednej minuty, żeby nie było tak, że po prostu nie mamy w ogóle tam czasu na nic, bo sobie narzucimy tak, że po prostu, nie wiem, nie będziemy w stanie czegoś wyrobić się i będziemy sfrustrowani, że coś nam nie wyszło. Nie, nie, nie na tym rzecz polega. Chodzi o to, żeby to robić konsekwentnie i codziennie, przypuśćmy 30 minut czytania książek, które też dawają wiele mądrych książek, wiele inspiracji. Mądre rzeczy można przeczytać, można sobie spróbować to wprowadzać w plan życiowy. No, z tym się tylko chciałem podzielić, że naprawdę wierzę w to, że <laughs> jestem przekonany i wierzę w to mocno, że dużo rzeczy można zmienić, bardzo dużo, nawet nie wiecie ile. Jak ja niektóre rzeczy sobie pomyślałem gdzieś jeszcze z 3-4 lata temu, które były dla mnie niemożliwe, a teraz to zrobiłem, choćby nawet takie głupie rzeczy, które głupie, nie głupie, takie po prostu banalne, jak to się mówi. Niby banał, niby to wiedziałem, niby to, a tego nie robiłem, nie stosowałem się do tego i po prostu wychodziło tak, że niby myślałem, że będę bardziej jakby powiedzmy miał więcej energii, był bardziej zdrowy, żeby tych tabletek nie jeść tyle, bo tam trochę kłopoty się zrobiły z cukrem i takim. Nie chodzi o to, żeby narzekać, chodzi o to, żeby wam przedstawić, że jednak Człowiek wiedział, bo niby lekarz powiedział, dobra, tu pan dostanie jakąś tam tabletkę, ale jak pan się postara, będzie pan się schudnie i trochę zacznie ćwiczyć, jakieś ćwiczenia, jakieś regularne, zacznie pan kontrolować, co je, lekarz tak mówił, to można te tabletki, a no, wiadomo, że człowiek wie, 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 a tabletki się brało coraz to mocniejsze. Znaczy coraz to mocniejsze, no raz mi tylko jeszcze zmienili na większą. No i przyszedł ten moment, jak to się mówi, że niektórzy mówią, ktoś to nawet powiedział gdzieś z których tych moich, których ja obserwuję na YouTubach, na tych wszystkich właśnie social mediach, powiedział, że to jak z papierosami, czy z jakimś innymkolwiek nałogiem, tym negatywnym, którego się chcę pozbyć, a wprowadzić jakiś nawyk pozytywny, no to na ten negatywny nawyk to trzeba się tak tak to <laughs> dosłownie tak powiedział, że po prostu powiedzieć sobie dość, tego i tego robił nie będę. I tak jak u mnie wyszło, że nie zaczynam od jakiegoś forsowania się, że ćwiczenia, znaczy jeszcze nie forsuję się takimi mocnymi ćwiczeniami, wiadomo, że staram się robić to jak najbardziej tak racjonalnie wprowadzać, żeby się nie zniechęcić, żeby ciało się też nie, czy nie chodzi o to, żeby się przeforsować i później się odpuścić i powiedzieć, dobra jest, nie daję rady. Chodzi o to, żeby to wprowadzać małymi kroczkami. Na początku stwierdziłem, że będę tak czy tak się odżywiał i robił takie i takie rzeczy. I ostatnio nawet jak wszedłem na wagę, to powiem wam, że chyba się ważyłem, bo tak kontroluję tą wagę z 2-3 razy w tygodniu i tak był taki moment, że z tych 122 na te 105-6 kilo poszło w miarę mi to szybko. No i tak tylko troszeczkę zwolniło, no bo trzeba tych ćwiczeń trochę wprowadzić. No wiadomo, że się nie będzie chudnąć <laughs> w nieskończoność, nie? Bo to też tak nie funkcjonuje. I tak popatrzyłem, ta waga troszeczkę stanęła. Po prostu wydawało mi się, że stanęła. Ona nie stanęła tak całkowicie, tylko chyba mniej zmniejszyła swoje tempo zrzucania. I ostatnio się bardzo mocno zdziwiłem, bo mi wyszło, że mam 100, dokładnie było 103 900. 103 300 pokazywało, 103 900, tak chwilę z drzwi, to zależy jak się na tą wagę nastanie, no ale przypuśćmy, że załóżmy, że tam z 2 kilo jeszcze w ciągu tam, nie wiem, 2-3 tygodni zleciałem, także powiem, Że już mam blisko z 5 kg i koło 5 kg i będę miał dwucyfrową wagę, co ho, ho, ho. Dawno takiej wagi nie widziałem, ale jest do osiągnięcia, także nie wiem, czy za miesiąc, czy za dwa, w każdym razie do końca roku postanowiłem mieć 90 kg. Taki sobie cel ustawiłem i do tego dojdę. Nie ma takiej opcji, że nie, bo się zawziąłem na to. Po prostu jest ten moment, że się, wiecie, wku i koniec. Nie ma dyskusji, nie ma, że jesteś no, ta, bo to jest takie jak sobie to uświadomiłem, to ups, op, tutaj, tu parasol, tu to. <laughs> Jak sobie uświadomiłem, że takie gadanie ma, to tam, tamto, to jest, no trochę to jest dziecinne, znaczy w sensie takim nie, że kogoś krytykuję, bo sam tak robię, robiłem, jeszcze też w pewnych rzeczach robię, że to jest dziecinne, jednak jestem dorosły i pewne rzeczy mogę zrobić, tak? A nie szukam takie, a bo to, no dobra, nie chce mi się, bo jest, o, pada deszcz, nie chciało mi się, to poszłem na krótszy spacerek, w sensie takim, że nie ten, muszę jeszcze parasol musiałem wziąć, bo nie wiem, tak to on poszedł sobie z kapturem, ale chciałem filmek nagrać, więc do świętego spokoju, do bezpieczeństwa telefonu wziąłem po prostu parasol, który trochę przyciemnia, ale bardziej mi chodzi o to, żeby przekaz wam przekazać niż tam się skupiać na tym. Może kiedyś się bardziej skupię nad tym jakością tego wideo, ale na razie chcę tak to robić, bo postanowiłem, że będę tak robił i koniec. I na tym właśnie to polega, żeby być konsekwentny w tym, co chcemy robić. Także te weekendy, sobota, niedziela, zawsze z rana będzie, bo w tygodniu na razie jeszcze pracuję na etacie. Mam nadzieję, że to zmienię w ciągu tam 2-3 lat, czy nawet szybciej. Na razie jeszcze tego nie sprecyzowałem, do kiedy to chcę zrobić, ale będę się starał, żeby coś po prostu mieć takiego bardziej jako freelancer coś robić. Coś w tym stylu. A tymczasem kończymy dzisiejszy spacerek. Zapraszam do obserwowania, polubienia, komentowania, poszukania mnie na YouTubie, bo ja te filmy wrzucam i na Facebooka, i na YouTube'a. Kiedyś będę bardziej wszystkie, muszę te wszystkie social media bardziej opanować, jak Instagram, TikTok jeszcze i tam takie rzeczy, ale na razie te dwa bardziej. Znaczy się na TikToku i tam w Instagramie coś tam wrzucam, jakieś relacje, ale te filmy to na razie idzie Facebook i YouTube. Także pozdrawiam, zapraszam obserwowania, komentowania, polubienia i powiedzmy sobie cześć.